Better off without you.
Cześć, witam Was serdecznie ponownie w filmiku, który będziemy otwierać paczuszki. Paczuszki z katalogu 9. To jest ostatnie zamówienie i mam takie dwie dość małe te paczki. Zanim otworzę pierwszą, chcę się Wam dzisiaj bardzo pochwalić. Obroniłam swoją pracę licencjacką. Normalnie jestem zadowolona, emocje jeszcze ze mnie nie opadły, bo to było dzisiaj dosłownie rano. Ale dochodzę do siebie, także otworzę pierwszą, tą mniejszą paczkę. W tej paczuszce oczywiście ta taka fakturka. Mamy tutaj dwa olejki do ciała, jeden rozświetlający, opalizujący, a drugi ten z tymi połyskującymi drobinkami. To są właśnie te dwa olejki. Klientka sobie takie zamówiła, dwa różne. Akurat tutaj można zauważyć, że tych drobinek mam wrażenie, że jest trochę więcej niż w tym olejku, który zamówiłam poprzednio. Nie wiem czemu, czy tamta partia była jakaś taka lekko wybrakowana. Mamy tu również spray prostujący do stylizacji włosów. To jest tutaj taki mały. Ja jeszcze mam swój poprzedni, chociaż powoli mi się kończy, ale akurat ten jest dla klientki. Ciekawa jestem, spray prostujący. Pewnie też sobie taki kupię, jak będzie kiedyś w promocji i sprawdzę, czy jest dobry. Mgiełka. Mgiełka o zapachu magnolii. Ona jest akurat tutaj, chyba z tego co widzę, co można poznać jej zapach. Bardzo przyjemny. Bardzo przyjemny, taki typowo kwiatowy, no bo w końcu to magnolia, taki zapach. Bardzo ładny. Ja to zazwyczaj jak sobie zamówiłam tą jagodę z orchideą, chociaż ostatnio mam wrażenie, że się popsuła. Kilka lat temu jak zamawiałam, była zupełnie inna, dużo ładniejsza i coś ostatnio z nią nie tak, ale ta magnolia naprawdę bardzo ładny zapach. Ostatnia rzecz w tej paczce, tu mamy ten lawendowy spray do stóp i obuwia z ochroną przeciwzapachową. On był w świetnej cenie po 6,99. Właściwie w tej paczce to już wszystko. Zobaczmy tą paczkę troszkę większą. Ta paczka wypchana prawie po brzegi. Oczywiście na wierzchu tutaj mamy fakturkę. Co od razu widzę, to ponownie ta woda perfumowana AVON Dreams, co mogłam sobie zamówić za 2 złote. I do tego klientka sobie zamówiła lakier do paznokci Playful Wing.
Aż z ciekawości sprawdzę, co to za kolor. Taki bardzo ładny. Taki może fuksjowy bym nawet powiedziała ten odcień. Mamy tutaj masło. Akurat tu się o dziwo odkręciło, ale jest dobrze zabezpieczone. To jest rozświetlający krem do ciała z drobinkami złota i olejkiem Oud. Jakiś taki inny, nie wiem, nie widziałam tego nigdy wcześniej. To jest dokładnie ten krem. Konturówki. Mamy tutaj trzy konturówki, odcienie Smoky Diamond, Silver Light i Turquoise Burst. Trzy odcienie, one były każda po 9,99. Serum na końcówki, to zielone takie. Z tego co słyszę od swoich klientek, jest bardzo dobre serum na rozdwajające się końcówki, więc mogę śmiało polecić. Tu widzę oczywiście też pakiet klienta. O dziwo tym razem mi przysłali. Tu widzę do pakietu klienta są te próbki balsamu do ciała Encanto. Żel pod prysznic Garden of Eden. To jest chyba najpopularniejszy zapach, jaki ostatnio zamawiam. Coraz częściej. Ma bardzo ładny zapach, kiedyś sama go stosowałam i kojarzę, że jest bardzo przyjemny zapach. Płyn do kąpieli zapachu lilia. Mam dokładnie w tym momencie taki sam. Naprawdę jest bardzo przyjemny, boski zapaszek. On był po 6,99 za półlitrową butelkę, czyli taka cena dość, dość przyzwoita. Woda perfumowana Incandessence, ta 30 ml. Mamy tutaj matujący podkład z Color Trend. On był po 10,99. Tutaj akurat obecnie w ręce mam kolor naturalny, czyli natural. To jest akurat ten pośrodku odcień. W tej promocji takiej, nie przegap do 65% taniej, klientka zamówiła sobie Avon True Super Shock, czyli to jest ten jeden z moich ulubionych tuszy do rzęs z końcówką silikonową. On był po 11,99.
Balsam do ust. Coconut, czyli kokosowy. I to jest dokładnie tutaj. To są te balsamy kokosowy, czyli trzeci od dołu, akurat w kolorze białym. Ciekawa jestem, czy on naprawdę jest biały, albo czy jeżeli na przykład jest truskawka, to tutaj jest taka w kolorze truskawki, jagoda to jest taka ciemnoczerwona, tofi to taki beż ciemniejszy. Ciekawa jestem, czy te szminki faktycznie w środku mają ten odcień. Wyciągam tutaj jeszcze dwie perfumetki. Jedna się otworzyła, właściwie druga też z tego co widzę. Perfumetka Attraction i Eve Confidence. One były każda po 12,99. Ale w pudełku tutaj widzę jeszcze kilka różnych rzeczy, które dostałam. Mam tutaj oczywiście próbkę tego nowego zapachu Perceive Sunshine. Z Focusa akurat tutaj mam taką spinkę, tak jakby spinkę do włosów. Takie do koka, że tak powiem, dla dzieci w kolorze różowym. Ona jest akurat tutaj. Zamówiłam dla mojego dziecka, non stop chodzi taka jak rozczochrana, nie potrafi się wiązać, a nie chce dać się sama uczesać. Dlatego mam nadzieję, że jak będą takie fajne uszy jej tu wystawiać, to będzie chętniej wiązać włosy. Akurat skorzystałam z tej promocji, która była tutaj, żeby zrobić zakupy za minimum 50 zł, zamawiając kosmetyki do makijażu ze stron 2.13. O dziwo klientka tak dużo tego zamówiła. Ja chyba domówiłam jeszcze, bo z tego co tutaj widzę, to co ja tutaj w ogóle domówiłam? Ten taki stempel do twarzy. On był tutaj w katalogu chyba, jak dobrze pamiętam, na samym początku. To jest właśnie ten stempel. Tutaj. Ja sobie zamówiłam gwiazdkę. O, tutaj widać gwiazdkę. Tum. Gwiazdka. Fajna. Akurat dzisiaj idę na imprezę, którą będę oblewać swoje zdanie, obronienie właściwie swojej pracy licencjackiej, więc może sobie walnę taką gwiazdkę, a co by nie. I właśnie dlatego, że zamówiłam te zakupy za 50 zł, dostałam wodę, to jest woda Alfa, woda perfumowana Alfa.
Ciekawa jestem, jak pachnie. No, oczywiście przez folię, a nie przez pudełko i tak nie poczuję zapachu. Ale zastanawiam się, czy nie mam próbki. Może powącham próbkę, może akurat zostawię dla siebie, albo po prostu przekażę ją klientce ze względu na to, że ja zamówiłam właściwie tylko ten stempel, ona zamówiła resztę tych kosmetyków, więc to chyba jej się należy. Tutaj mamy jeszcze, domówiłam sobie, bo mam już taką rzecz, ale domówiłam sobie jeszcze jedną. Akurat tutaj mamy takie ozdobne pudełko, tu trzeba odwiązać i tu mamy ten brylok taki z różami do torebki. Ja go już mam przypiętego do torebki, jednakże on mi się tak często zawija w środek. Stwierdziłam, że chcę mieć jeszcze identyczny z drugiej strony torebki, żeby była taka symetryczność, że tak powiem. Tu w środku mamy oczywiście ulotki. Co my tu jeszcze mamy? Sukces na Twoich warunkach. Jakieś takie ulotki dostałam. Chyba jako do mianowania nowych konsultantek, z tego co mi tutaj wiadomo. Ciekawe, czy mi też przysłali broszurę, jaką otrzyma konsultantka nowa, która wstąpi do mojego zespołu. Dobra, poszperajmy tutaj, może będzie. Tu mam oczywiście jakieś ankiety, kupon rabatowy 30%. Katalogi dziesiątki, oczywiście już je pokazywałam. Tutaj mamy też oferty netto, nowy fokus, którego mam Wam nie pokazywać, jedynie co mogę zdradzić, na samym końcu będzie nowy, pogrubiający tusz do rzęs. I tutaj mamy próbki z pakietu klienta. I tutaj mamy próbki Perceive Sunshine, czyli tej nowej wody perfumowanej i Lucky. Aha, czyli Lucky to były do pakietu klienta, a Sunshine dostałam po prostu takie próbki. Tak, bo dostałam akurat 6 próbek, 3 Sunshine i 3 Lucky. Paczka jest już pusta. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Naprawdę zachęcam do wstąpienia w szeregi AVON. Fajna zabawa, mamy o czym rozmawiać zawsze, bo kosmetyki dla kobiet i nie tylko, oczywiście mężczyźni też. Jest ich sporo do wyboru, jest o czym rozmawiać, dyskutować, próbować, testować, wyrażać swoje opinie. Można oczywiście nie tylko Zarabiać na tym, bo jeżeli jest dziewczyna, która robi dość duże zamówienia w AVON, to wcale nie musi to oznaczać, że jak założy sobie konto na stronie AVON, to będzie musiała robić zamówienia za 500 zł, czy tam nawet to 200, żeby dostać prezenty. Można zamówić nawet 2-3 produkty, płaci się za to tylko 2,90 jako koszt przesyłki do paczkomatu InPost i mamy tańsze kosmetyki. Więc naprawdę zachęcam. A za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!